Dzień dobry, witam serdecznie. Nie, tak Cyfer nie mówi. Jak Cyfer mówi? I witam! <laughs> Nie umiem się przywitać tak jak ty.
Nie, to jest takie. Nie, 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 słuchaj, to jest takie. Dzisiaj będzie fajnie. Także siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Cyfer, to jest kolejny odcinek Mega, no i będziemy dzisiaj sobie grać L J na paczce naszej nowej tutaj na serio.
O, no dokładnie. Ja się tylko ruszałem i wyszło, że to Cyfer mówi. Widzisz? Taka magia. No, kolejny odcinek LAMA ADVENTURES. Zapraszamy serdecznie do e, subskrybowania, lajkowania i wbijania oczywiście do poprzedniego odcinka.
L J!
Czo, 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 czo.
Tam jest wioska! Patrz!
Ja mam za mały render distance chyba.
Po prawo! Tu, gdzie strzelam?
Po prawo?
Tam.
Ty, to ja tego naprawdę nie widzę. Chyba że na minimapce ty to widzisz.
Dobra, idziemy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. E, e, e.
Nie! A!
E? Na minimapie nic nie widzę. E.
Dobra, chodź, nie pitol, chodź, nie pitol.
Dobra, nieważne. Ha!
Opowiadaj po drodze i, i nie pitol.
W każdym razie wbijajcie do... Uuu, aha! O nie, i tam jest też na środku ten, ten dungeon, ten taki niefajny, taki bardzo... Nie, nie, on jest...
Ojej.
On jest zły. Jakby, moi drodzy, dungeon, który jest tutaj... Mogli... Nie, nie, on, nie! I, a idź pan w luj, ja idę tam. Ja idę tam.
Ej, L J, czy ty widzisz, jak to ładne jest?
Yy, widzę yy, i ja jestem w tym momencie...
L J, ja chcę tutaj budować bazę w tej górze.
Hopie, yy, kurna, ja nie, <laughs> nie, ja nie pierdzielę, ja nie, nie, ten, nie, nie, ten dungeon jest, nie!
<laughs> No nie dungeon, ale zobacz, w tej górze, stary, środkowej zrobić sobie taki wewnątrz góry, stary bazę. Zobacz, jakie to...
W sensie, ale chodzi ci w tej, czy w ścianie, czy po prostu, aha.
Tak, w tej górze, w tej górze sobie, w tym miejscu takim zaokrąglonym wykopać, przeszklić i chłopie zrobić taką bazę.
Wiesz co, ja nie wiem, czy ja chcę mieć takich sąsiadów, no.
E, to się tam wrzuci, wiesz, zaleje się jak mrowisko, nie?
<laughs> Ty, a ciekawe, czy dałoby rady w sumie, pewnie by dało rady. Wziąć tam lawę z...
Nie okłamujmy się.
Ty, lawą zalać to wszystko, odkazić, kurde. Zawsze jakiś, zawsze jakiś pomysł.
Lava Adventure! Ty, ale stary, czy widzisz, ej, jaka to oaza jest taka, jakie to zarąbiście wygląda. Gdyby nie ten kopiec tych, to to serio byłoby ideolo.
Ta. Ja idę, ale to jest ten, normalna wioska chyba, nie? Ta, normalna wioska, siema villagery, co tam?
E, ale jest wykokszona. O, dram.
Pyk, dobra, okej. Eee, fajnie, ładnie, nie powiem, taka dolinka taka wyszła. Ty, ja se tutaj, o, taką se walnę, rozumiesz, normalnie miniaturkę. Eee, pięknie.
Tako!
Czekaj, gdzie ty jesteś? Ty jesteś tam na górze.
Ja jestem w wiosce. Tu słuchaj, LOL! Tu są regały, z których są książki enchantowane.
Okej, jestem na górze, elegancko, taka magia. Co to jest? Mogę to... Totem torch, mogę to wziąć?
A to nie.
<gasps> Totem torch, ale fajny.
Yy...
Mogę sobie...
Ładny.
Jakbym miał tutaj y, pochodnie, to bym pewnie mógł dać do środka pochodnie albo coś.
O, dzień dobry, panie villagerze, co pan chce? A, pan, pan Buffalo i tak dalej. Dobra, nie, z panem nie rozmawiamy.
What?
Ja mam jump boost jakiś dziwny.
<laughs> Ej, ja mam bębenek.
Tak, to są bębenki, to jest taka modyfikacja. Ja ją ogrywałem, wiesz.
Ale fajne.
Yy, można z krów robić bizony na przykład. Yy, Buffalo.
Czekaj, bo mi się kuźwa nie to co chcę, dawaj, daj.
Ej, czekaj, to jest jedno i to samo, nie?
Eee...
Dalej nie rozumiem.
Tu mamy candle.
Bookshelf chest. O, fajne, ja to bierę, bo to takie fajne. Daj.
O, enderperły, siemano.
Dziękuję. <laughs> Tu piecyki, tu nie ma nic ciekawego, dobrze.
Eee! Ała! L J, we, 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 oznacz tutaj waypointa.
Ale to jest taka w sumie... Już, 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 już. Na dachu se oznaczę.
Bo ja tu bym się serio wybudował.
Dobra. Wioska.
O, kowal!
Yy, gdzie to jest, kuwa? Sawę. Dobra. Jest wioska? Zaznaczone? Halo? Zaznaczona ta wioska? No, wioska, dobra, zaznaczona. Ty, ale tam ładniej jest, ja tam idę.
LOL!
Miu! Ha, jestem. <laughs>
Ja mam suspicious soap. Mam ringa! Mam ringa! Mam pierścionek.
I tam są kolejne takie góry w ogóle wszędzie dookoła, to też dobre. Hmm.
Ja myślę, gdzie się pierścionki, czekaj. Inactive, Iron Rings. Nie.
Co ty, ty, ale to, uuu, ale ta wioska to jest taka już, tu, znaczy te domki to są takie bardziej zaawansowane.
LOL! Ty, zobacz to, zobacz, za co tutaj jest, za, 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 za to.
Co?
Jaka magia.
Uuu. Ale w sensie...
Item frame specjalny.
Aha! Uuu. Taki, że przezroczysty taki.
Glass item frame, tak.
Fajne.
Nice.
Suspicious soup, a zjedzmy sobie, co mamy tutaj? Hunger i strength, super, to jestem głodny, jestem silny. <laughs> Czemu mi się załącza samo z siebie, kuwa, auto jump?
<laughs>
Ej, ja to wyłączyłem na poprzednim odcinku, nie robiłem reloga, ej. Nie rozumiem tego.
Ło! Ło! L J, pomóż! L J, pomóż!
Idę, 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 idę.
Zniszcz te kwiaty! Zniszcz te kwiaty!
Jezu. Już, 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 już.
Proszę! O Jezu.
Okej.
O Boże.
Okay. <laughs> Fajne, nie? <laughs>
Nie! O, wieża czarodzieja jest. Wieża czarodzieja L J.
Ty, faktycznie, a tu można wtedy z się zablokować, kurde. Dobra, idę, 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 idę. Dawaj do wieży. Dawaj do wieży i dawaj tego czarodzieja normalnie. Ty, ale tu wszędzie są takie góry, doliny. Jakie fajne tereny.
Ale zarąbiście te góry wyglądają.
Wow.
Ja pie... Ej, ale jaki widok w ogóle.
Wow.
Jak tu jest ślicznie. Jak tu jest ładnie.
No, mówię, tylko żeby tamtego kopca nie było, prawda, to by było super, nie? Bo ja nie mam pojęcia, jak się w ogóle za to zabrać, żeby, żeby to pokonać, bo to jak to cię na hita wtedy zdjęło, to ja dziękuję bardzo.
Halo, panie czarodzieju, dzień dobry. To jest Ice Mage, dobra, on będzie nam, słuchaj, lody robił.
Dobra. To ja poproszę, to ja poproszę waniliowego.
O, z nim się handluje, panie.
Nie?
Czekaj, czekaj, zanim będziesz w niego walił, bo wiem, że to zrobisz. Muszę naprawić sobie różdżkę, dobra?
Crystal. Spellbook, Magic Crystal. A ja mam Magic Crystale. A co mogę kupić za Magic Crystale? Cztery diamenty, cztery Magic Crystale Spellbook, albo jedenaście emeraldów Spellbook.
Masz tam jakieś... Czekaj, masz tutaj jakieś... Ty, a można go uderzyć?
Co?
Dobra, można go uderzyć.
Oj, hopie. Ła, zimno!
Pokonany. Ło, zimno, zimno!
Zimno! Uu, uu, uu.
Rękawiczki masz?
Ej, to...
Wow.
Lul.
A!
A! Zimno?
Dobra, idziemy stąd, ja nie chcę.
<laughs> Chciałem sprawdzić tak dla pewności, czy na pewno jest zimno, nie? Jakby... Ale jak zobaczyłem, że mi ekran zamarza, to pomyślałem, okej. Eee, wait, czekaj, tu, tutaj jesteśmy, teraz jesteśmy tutaj. Tu jest ten kopiec zarąbisty, tu jest to.
Ej, właśnie, zapomnieliśmy ten, na co się dawało te, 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 te levele całe? Bo tutaj jakoś te levele ładowaliśmy.
Eee, lew, w sensie chodzi ci o questy? Nie. Nie.
Nie, no levele wbijaliśmy jakoś, że tam umiejętności, typ ten piecyk sobie władowałeś na przykład.
Eee, to jest skillbook, taki czarny, ta czarna książka, powinieneś mieć w E Q.
Fuck, zostawiłem w bazie.
Mogę ci ją chyba dać, jeżeli się nie mylę, ale...
To dej.
Czekaj, gdzie ty jesteś, kuwa, bo cię nie widzę.
Ja, ja tu jestem, krowy ciąg, ciąkam, bo zbieram na plecaki nam wszystko, wiesz?
Na górze, na dole? A tu jesteś, dobra.
Na dole.
Di, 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 di.
Boże, ty dalej z tym...
Gdzie Co?
<laughs> Ty, Cyfer, weź się opa- Ty, Cyfer, weź się opanuj.
A! Yy, o. I'm <laughs> a wizard! <laughs> Woj...
Magic.
Wojownik wizard. Nie, no ja wolę mieć armora w sobie, ja się czuję najlepiej w armorze.
Czekaj, w co ja władowałem moje punkty? Ja chyba...
A jeszcze zobaczę te questy, bo tu questów trochę było.
Ja w mining? A dobra, bier to.
Czekaj, collect chest. Dobra, to można już sobie stegować. Storage.
Nie.
A to nie, to nie. Co tu było do zrobienia? Tu jest reward. Eee, tu jest reward. Tu jest reward. Gdzieś jeszcze? Chyba to wszystko. Czekaj, to ile łącznie mam? trzysta dwadzieścia. Ojcie panie, to już mogę kupić sobie obsydian, kokosa mogę sobie kupić, pineapple.
Ty, a wiesz, że my możemy już portal do Twilight Forest otwierać?
Kurna. Ta? Ale jak to tak?
No bo mamy diamenty.
Ty, w sumie mamy. To czekaj, to jak będziemy w domu, to sobie otworzymy ewentualnie.
O! L J, pomóż mi!
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś, kuwa, ty gdzieś idziesz i...
Wod- wodne smoki mnie atakują.
Idę, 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 dawaj to normalnie.
<laughs> Nie, L J, pomóż!
Przynajmniej teraz raz w życiu ty krzyczysz na odcinku, a nie ja.
Dobra, zaciukałem jednego.
Łe, dajcie, bo mnie tepają kwiaty, halo. Co to za oszukaństwo? A one cię atakują typowo?
Stary, a wyobraź, no ja uderzyłem i mnie zaatakował.
Hono tu!
Wyobraź sobie, jakby, te, jakby tak kwiaty na żywo robi, robiły. Kupujesz kwiaty dla kobiety, trzymasz w łapie i cię teleportuje.
<laughs> Ej, ale one w ogóle nie są agresywne, czy, czy jak? Czy, czy były agresywne?
<laughs> Ja je uderzyłem. <laughs> Czekaj, ja muszę zobaczyć jedną rzecz.
Aha, no to, no to co się dziwi, że cię...
Ja zrobię sobie crafting tablet. O, tutaj tak, pyk. I ja chcę zobaczyć, czy z tego można...
Ja też mam.
No nie można. A, a może na przykład buty? Bo dostałem Amphire Father. Amphire, czekaj. A, M, P, y, Hire.
Archanic Brick.
Y, co z tego mogę?
O nie.
Amphire Makuhital? Amphi, Amphire Aru. Aha, to... Dobra, to to jest w świecie smoczym taki odpowiednik kurczaka. Dobra, nieważne.
Nie, ja mam wciąż przedmiotów, których nie rozumiem, kuwa i... A, właśnie, właśnie, no, no, dobra, dobranoc.
Cyferabina.
A ja widziałem komentarze w ogóle pod twoim pierwszym odcinkiem z nowej paczki, że e, tak, nowa paczka, bo pewnie e, znowu żeś itemy zniknął. <laughs>
Nieprawda.
O, nie, po prostu zmieniliśmy paczkę, bo stwierdziliśmy, że y, tamta już się troszeczkę przejadła i ta będzie troszeczkę lepsza, e, ale dowiedziałem się, że jest dungeon, gdzie są kuwa pajęczaki i tak średnio mi się to podoba, ale to powiedzmy to jest to jest taki jeden, jeden minus powiedzmy w całej, to, to da się przeżyć.
Nudy. No i koniec serii. <laughs> Czekaj, czekaj. U mnie jest teraz w tym momencie dwudziesty dziewiąty. Ty, u ciebie będzie trzydziesty, teraz jest trzydziesty odcinek.
Co? Yy, chyba, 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 chyba tak.
Yeah! I dla wszystkich niedowiarków, że Cyfer kończy serię po pięciu odcinkach.
Chyba tak.
No co? Co cwaniaczki?
<laughs>
No co powiecie? No co, co, co powiecie?
No powiem ci, że to jest takie wyjątkowo, że jakoś tak przetrzymało dłużej, nie?
E, e?
Jakoś tak...
Ja nie wiem, mi się tak miło, ale ja...
Taka magic.
Ale ludzie ciągle trują dupę o te live'y. Trzeba, trzeba im kiedyś w końcu zrobić. Wiesz co, na takiej paczce myślę na budowaniu można by zrobić live'a.
Znaczy można by było na czymkolwiek zrobić, tylko że no... Ja żeby zrobić live'a, to ja musiałbym dobrze ogarniać tutaj wszystko, a ja jeszcze nie ogarniam, bo to jest dla mnie wszystko zarąbiście nowe i ja w ogóle na modach za bardzo nie gram, więc ja to...
No tak.
Ja to jestem jak takie małe dziecko, które pierwszy raz w życiu gra w Minecraft. O, w tym momencie takie, a jakie ładne.
A ja niby...
Co tam jest?
A ja niby na tej paczce nie, chłopie? To są Ancient Golema, tam, tam nic ciekawego nie będzie.
Nie? Mm.
Nie, tam tylko Ancient Golem siedzi i będzie strzelał. O, dungeon! Dungeon! I, I see an dungeon!
O!
Dun, dungeon! O, kolejne Magic Beansy są.
Ja nie wiem, czy to, czy to dobry pomysł, ale chociaż... Ła, kurde, te podpalające. Ja nigdy... Ich nie widać, bo to przebiegasz koło kwiatków i nie zwracasz uwagi na to, że może cię podpalić na przykład.
Co ty nie powiesz?
Nie widać tego, panie. No nie widać, to się nie rzuca w oczy.
O, jestem w środku. Ty, skrzynka jest.
Dzień dobry. Czy zastałem Jolę?
O, stary, ile tu strzał jest! Ua.
<gasps> Ja chcę. Ja jestem snajper, ja tak, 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 tak.
Bier. Ja wyrzucam ten w ogóle kilof, bo mi kilof niepotrzebny.
Czemu skillbook tylko jest? Dobra, czekaj.
Bo ja mam drilla, yo, mam grilla.
Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję.
<laughs> Bo ja mam grilla, yo.
I, i, tego nie potrzebuję. I, i, kurna. Co tu jeszcze takiego? Nie wiem, co tu mogę zostawić w ogóle. To, to tak. A, dobra. Nie jest.
W ogóle ostatnio, stary, widziałem takiego mema, nie? Że smaki trzeba, smaki trzeba się uczyć od najmłodszych lat, nie?
To to nie dungeon.
I było ten Gerber Ghost Paper.
No. O nie. O nie.
<laughs> Jakie wykrzywione.
Ej, bo mi jakoś się chyba poprzestawiało totalnie względem ostatnich odcinków sterowanie, bo jakby klikam sobie na mapę, nagle mi się waypoint znikąd robi. Nie, rozumiem.
Co ty gadasz?
No mówię ci, dziwne rzeczy się takie dzieją, że, że nie ogarniam. Dobra, to ja muszę nadgonić.
Co ty gadasz?
Ja! Muszę nadgonić. Ich, ich.
W ogóle nie rozumiem komentarzy w stylu nie zmieniajcie paczki.
Yy, w sensie, że co? Znaczy to i...
No był komentarz, nie, nie zmieniajcie paczki, bo, bo nie.
Ale to i tak nie od was zależy. O, kolejna wieża magów. Chyba, tak?
Znaczy, yy, wy, ej stary, ja coś widzę lepszego. Ty przebieg, przebiegłeś obok, zobacz se w bok.
Czo, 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 czo. O!
Zobacz yy, w prawo.
O lol. <laughs> Co to jest?
Ty widzisz to, tak?
Widzę, duże, fajne, chyba, nie wiem.
Duże, fajne.
To ja nie wiem, jak to w środku będzie wyglądać, nie, ale...
Dobra, nie ma drabin. O, y, halo, gdzie jest tu wejście?
Dobra, skończyły mi się kuwa chleby. To będzie problem.
Ja jem steaki. Ja jem steaki, takie dzień dobry, poproszę steaka takiego razy dwa.
Ja mam parę tych... Jak wejdę tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jest Jolka w domu? Halo?
Halo?
Halo, halo Jola?
Rare Mega Loot Case, ja chcę to. Firebomb, o dawaj.
L J, chodź tutaj.
Enchanted Scroll of Knowledge. Co to kuwa jest? What?
Nie.
Flows inside you, yeah. Mam wiedzę, tylko kuźwa nie wiem na jaki temat. Emerald Apple. Uuu.
Liaj, chodź ze mną.
Szpony. Co? Co, co, co?
Chodź ze mną, potrzebuję twojej pomocy.
Już, już, już idę, już czekaj, czekaj, czekaj.
Słuchaj, słuchaj, mam dla ciebie misję.
Czekaj.
Mam dla ciebie misję, stary. Chodź tu do, do, na dół, do mnie, do piwnicy. No chodź, bo powidła się zepsują.
No.
Słuchaj, stajesz w tym miejscu. Liaj, idziesz do mnie.
Mam The Goofy Hook. Mining Speed. Dobra, już, już, już.
Słuchaj, stań tutaj. Stań tu, patrz na tą ścianę, nie?
No.
Baw się dobrze.
Aha! <laughs> Czekaj. No, ty mi wezmę. E, a, mam szpony Wolverina, kurde. E. Tak?
Dobra, wchodzimy. O!
Dig speed, attack speed. A to słabe takie, kurde. Ciekawe, czy emeraldowe jabłko coś mi daje. Hmm, nie mogę go zjeść. No dobra, trudno.
L J! To jest duży dungeon, stary.
Czo, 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 czo. No na pewno, chłopie, jak to z zewnątrz takie wielkie było.
Ua.
Ua. Uuu. Eee, mamy wiaderko wody.
Ej! Wytepało mnie na powierzchnię!
Co ty gadasz?
Mam wiaderko wody. Yy, tak, bo na kwiatek teleportujący stanąłem.
Aha. E, to weź tam zalej jak masz, bo ja nie mam wiaderka wody.
Wracam, czekaj, muszę przyjść, przecież na powierzchni jest.
Ja to sobie otworzę. Beetroot soup to się przyda.
<laughs>
Healing... Uuu, Killing Salve to jak w tym, jak w... Jak to było w Don't Starve'ie. O, o, tak, tak, tak. A The Goofy Hook Axe.
Nie.
Mining Speed dwanaście osiem, Shift for more. Durability cztery cztery cztery, Upgrade trzy, Mega Loot.
Schodzisz?
No, no, no. Mam, że to jest rzadkie, ale kuźwa, no.
O, są skrzynki, o są.
<laughs> Tego się nie da kopać. Tego się nie da. Gdzie ty żeś niby stanął na ten kwiatek? On tu był? Przepraszam bardzo, gdzie ty żeś pola żyje? A tutaj. Jakieś schodki są.
O.
Co tam?
Ja, L J, patrz to!
Ej, Jezus Maria!
<laughs>
Co to jest?
Patyczek z Knockback pięć.
O Boże! Dobry na Bedwarsy. <laughs> Jezu, nie. Bo wpadnę do lawy, ej. Eh.
Ja wyobraź sobie, jakby były te minigry z takimi temami.
Eh. Co to jest? Master Cestus? Roar. Knockback i Sharpness pięć. Ej, fajne. Wezmę.
Ty, ja mam specjalny medalion, który mi daje ten slow falling.
Lumberjack back, a to nieważne. Właśnie słyszę, że cały czas coś leci. Totem of Shielding znowu, dobra, niech będzie. Inventory crafting. O, inventory crafting table. A jak to się? A jak to się?
I...
To się je?
Co?
Eat to upgrade your inventory.
Daj mi to.
LOL?
LOL!
What?
I masz C takie, masz takie C i możesz crafting, no.
Aha!
<laughs>
Okej, dobra, ej, fajne. Fajne. Kurde, Golden Ring, Mining Boost jeden, in, inactive. O, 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 a ja to mogę to założyć? Jak to się założy? Tutaj? Nie, tu nie, chyba tutaj?
Masz specjalne takie te, masz specjalne takie zakładki, jak to powiedzieć?
No właśnie próbuję, tylko że tu się nie da. Ewentualnie... Gdzie ja to założyłem? Ja to gdzieś założyłem? Ej, halo, halo. Lol. Czy ja to wyrzuciłem? Nie, ja to wyrzu... Gdzie to kuźwa dałem? Dobra, nieważne!
Nie.
Nieważne, nieistotne.
A nie masz tego założonego, jak masz tę zakładkę z różnymi tymi?
Czekaj, kosmetyk nie, tutaj nie i bubbles no też nie, więc nie mam bladego pojęcia, gdzie to kuźwa się założyło.
Dobra, i to chyba tyle w tym dungeonie. L J, czy ty zniszczyłeś kwiatka teleportującego?
Yy, ja nawet nie wiem, gdzie on był, także jakby... Więc mnie nie pytaj, hopie, bo ja nie wiem co i gdzie i jak.
No to cześć, L J, dobrze się bawiłem, dobrze się serię prowadziło, papa, miłego, see you later, alligator. Y... Ej!
<laughs>
Tak? W autobusie też tak robisz? L J. L J. Dobrze się bawisz?
Bardzo. Za, zablokowałem cię żywcem, tak. Tak, dokładnie. Yy.
Ty, to jest zarąbiste, bo jak spadam z większej wysokości, to mi się aktywuje powolno padanie.
Tak? A, no. Czekaj, firebomb. He.
A!
U, fajne.
L J.
Ty tam jesteś?
Wróciłbyś tam zniszczyć kwiatek.
Co ty ga-, Gdzie jest ten kwiatek, że on cię teleportuje, bo nie rozumiem.
Położyłem go na dole.
Lol. Ale to co, on cię tak blokuje, że nie możesz nic zrobić?
No!
Czekaj, czekaj.
Pomóż! Pomóż, bo dostanę palipita. O, czekaj, wy-, wyszedłem w końcu.
<laughs> Halo, żyjesz? Gdzie ty jesteś?
Żyję.
Ja cię...
Z tyłu.
Ja cię nie widzę.
Za budynkiem.
Aha, to ty już wyszedł. To gdzie ty żeś był? Ja myślałem, że ty pod ziemią.
No tepało mnie to po całej okolicy, chłopie.
Ale to jeden kwiatek cię tak tepał?
Tak!
Ale przecież one tak nie tepają.
Tepają.
No przecież one tepają raz i gdzieś tam... Te...
Liaj, chodź, tam jest maga, ma, maga czarodzieja, no. Wieża czarodzieja.
No to, to mówiłem o tym właśnie, żeby tam iść, bo tam może będzie jakiś kolejny wizard, kuwa, do, do pokonania. Ja mam tego Master Cestus Roar, nie wiem co to jest w ogóle. Uuu.
Co ty zrobiłeś?
No kliknąłem prawym.
Pokaż jeszcze raz.
To ma knockback dwa i sharpness.
Lol.
Ja potrafię ryczeć, moi drodzy! Uuu!
Ja mam knockout stick. Chłopie, ja mam patyk, który mogę wyknokować cię na kilkanaście kratek.
Dawaj, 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 przyjmę na klatę, dawaj! O! Ło, ty tak z dobrych dwadzieścia parę kratek poszło. <laughs>
No.
Ej, ale to ci mówię, no to jest patyk, który normalnie na Bedwarsach to hopie, to Master of Disaster, nie?
Yy, po, pozdrawiamy Niko, to jest jej bagietka do pacania, tak? Jak rozumiem.
<laughs> Ej, ja chcę zjeść to emeraldowe jabłko, co to mi da? Ej, nie mogę zjeść tego.
A!
Unlock blocked villager trades with red X of or kure zombie village.
O nie, L J!
Aha! Czo, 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 czo.
L J, czy widzisz tą wiadomość, co ja?
The Blood Moon is... Że co? Ale że...
To oznacza y, z pięćdziesiąt potworów na kratkę.
Co ty godosz? Dobrze, że mam waypointy.
No.
Yy, yy, kuwa, gdzie to się odpalało? <laughs> Ej, serio.
Czekaj, bo ja obczajam się, bo tutaj...
E, e, no nie, no kuźwa, drugi cyfer, no. Strzela mnie tymi... Ej, idź mnie stąd. E, e. Jakiś zły cyfer mnie dopadł, no.
Ale to nie ja!
No ale zły stary cyfer, no bo zaczął mnie strzelać taką różdżką, jak ty, mi się od razu skojarzyło, no. <laughs>
No mnie będzie wyzywał, no no. Widzicie? Widzicie?
No bo ja przez chwilę myślałem, że to ty, nie? Myślę sobie o koniec serii, a tu...
No już, już, już.
A.
<laughs> O, koniec serii.
<laughs>
L J puk puk.
Kto tam?
L J puk puk. <laughs> Koniec serii.
<laughs> Ej, co, i tu nic nie było? Czy on się tepnął?
Nie, nie! Nie można spać, fuck, stary. Chodź sobie teraz do góry i zobacz sobie generalnie, jak księżyc wygląda. No krwawy księżyc. Rozumiesz, nieskończony Tsukuyomi i te sprawy są na...
Ej, no znowu mi się kurna zrobił autojump. Czemu to mi się włącza samo z siebie? Ej, Minecraft, weź się ogarnij.
Ja nie wiem.
Dobra, idę, idę zobaczyć.
L J.
Idę zobaczyć.
L J, wiesz, że tu jakiś potwór paprotka jest pod nami. O, chodź tu do góry! Nie! Do środka!
Uuuu.
Do środka, stary!
Idę, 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 chowam się. Ej, to wygląda złowieszczo w ciul. Ja pierdzielę, co, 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 co? No kurde, spadam. Ej, hi, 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 hi.
No nie, przełączyłem sobie na empty, fuck. Nie wiem, jak się przełącza ten.
Jak to wygląda? Co to jest? Ja nie mogę, ej. Ale...
Stary, a zobacz na księżyc sobie. Obkop sobie księżyc, zobacz.
Jo! Czekaj. To zróbmy... Czekaj, zróbmy tak. To sobie rozkopię jeszcze i zróbmy ładnego screenshota krwawego księżyca. Pyk! To se podzielę ekran, będzie kuźwa tutaj takie ładne tereny, a tu krwawy księżyc, rozumiesz, normalnie.
Ja pierdykam, stary, tu Tsukuyomi ktoś zaraz rzuci i zaraz będzie.
Dobra, panie, kończymy odcinek, kuwa dwadzieścia jeden minut akurat, to y, u ciebie będziemy się bawić z krwawym księżycem, także dziękuję serdecznie za oglądanie, serdeczny ryk dla was wszystkich.
Yo, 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 yo. O!
Czemu żeś spadł?
Porwali mnie!
<laughs> Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do Cyfera na kolejny odcinek z Lama Adventures i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, do następnego i pa pa, hej, hej, cześć, cześć.
Bajo!